GTA lub jak kto woli Grand Theft Auto to jedna z tych serii gier, które od zawsze wzbudzały ogromne kontrowersje, nie tylko wśród graczy. Z jednej strony mamy wiernych fanów studia Rockstar, z drugiej zaś krytyków przemocy i braku poprawności politycznej w grach. Jak wiemy, jednego i drugiego w GTA nie brakuje. Przez lata Rockstar delikatnie spuszcza z tonu, ale tylko delikatnie i wciąż pozostaje liderem w komentowaniu rzeczywistości za pomocą gry. Przynajmniej moim zdaniem, ale nie o tym ma być ten materiał, więc przejdę do rzeczy. Ile krytyki pod adresem GTA by nie spływało, to wciąż jedna z najpopularniejszych serii gier na świecie, a każda część to najbardziej wyczekiwana kontynuacja w świecie wirtualnej rozrywki. Może nie? Na potrzeby tego materiału przyjąłem, że mówię o cyklach, które doczekają się kontynuacji. Ostatnio w sieci znów zawrzało z powodu rzekomych przecieków na temat settingu GTA 6. Jeden z nich zaciekawił mnie bardziej niż reszta. Okej, wstęp trwa już za długo, więc powiem krótko. Dziś dam upust fantazji i poopowiadam wam trochę na temat potencjalnych historii w GTA 6, nie tylko tych z przecieków medialnych. Najlepszy według mnie pomysł zostawię na koniec, ale zacznę równie interesująco, a już z pewnością dla naszych rodaków. Kto z nas nie chciałby zagrać w GTA bohaterem o polskich korzeniach? Pewnie myślicie, że popłynąłem z fantazją, ale dajcie mi chwilę na wyjaśnienie. Po premierze piątej części serii spora grupa fanów krytykowała Rockstar za spłycenie fabuły i spłaszczenie bohaterów w porównaniu do czwartej części. Nie sposób się nie zgodzić, bo Niko Bellic był o wiele lepiej przygotowaną postacią niż Franklin, Michael i... Nie, tego nie powiem. Trevor był postacią inną niż Niko, ale Trevora to ty szanuj. Małomiasteczkowy świr był w porządku, ale cała historia miałka względem poprzedniczki i tutaj wjeżdża nasz rodak. Historia polskich imigrantów na terenie USA sięga końca XVIII wieku i nierzadko były to historie ciekawe, spokojnie nadające się na zbudowanie wokół którejś fabuły GTA 6. Pierwszy przykład, który przyszedł mi do głowy, to historia Richarda Kuklińskiego. Ten co prawda urodził się już w Stanach, ale jego ojciec był Polakiem, a matka Irlandką. Oczywiście nie mówię tutaj o przeniesieniu historii 1 do 1, ale inspiracji, a tych może być wiele. Główny bohater nowej odsłony serii mógłby być zlepkiem różnych postaci, a miejsca akcji przychodzą mi do głowy dwa. New Jersey, gdyby pójść w historię inspirowaną życiem Kuklińskich. Celowo mówię Kuklińskich, ponieważ nie tylko Richard mógłby posłużyć jako pierwowzór. Polecam zaznajomić się z faktami biograficznymi całej rodziny. Inną lokacją mogłoby być Chicago ze względu na ogrom polskich imigrantów zamieszkującym w tym właśnie mieście. Dla mnie bomba w obu przypadkach.
Przełom lat 70. i 80. XX wieku to bardzo ciekawy okres w historii USA. Niewykluczone, że Rockstar chce do niego powrócić, ale ja rozmyślam o trochę innym settingu niż ten, o którym można przeczytać w sieci. Mieliście okazję obejrzeć serial o polskim tytule Kroniki Times Square? Jeśli nie, to polecam dodać go do własnej listy wstydu, a ja wytłumaczę pokrótce, o co chodzi. Produkcja opowiada w ciągu 3 sezonów zmiany zachodzące na ulicach Nowego Jorku. Serial porusza kwestię najstarszego zawodu świata i branży filmów dla dorosłych, ale to zbyt płytki opis. Zobaczymy w nim historię z trzech różnych perspektyw pracujących kobiet, mężczyzn sprawujących pieczę nad biznesem i służb, które z różnych pobudek chcą walczyć z tym, co dzieje się na ulicach. Czy sam opis serialu nie jest już odpowiednią zachętą do stworzenia fabuły inspirowanej tymi historiami? Pomysłów na bohatera mam kilka. Mógłby nim być mężczyzna próbujący poradzić sobie ze zmianami w Nowym Jorku, będący początkowo opiekunem swoich pracownic na ulicy i starający się zarobić na rozwój własnego biznesu, w czym mogłyby przeszkadzać pojawiające się coraz liczniej gangi i skorumpowani policjanci. Ewentualnie młody członek nowo powstałego gangu, który walczyłby o swoje wpływy w mieście i próbował zmusić niezrzeszonych kierowników razem z ich pracownicami do współpracy. Włoska mafia była ochoczo przedstawiana w pierwszych trójwymiarowych częściach GTA, czyli w Trójce i Vice City oraz spin-offie pod tytułem Vice City Stories. Nie wiem jak wy, ale ja zdążyłem się już stęsknić za bohaterami o włoskich korzeniach, może przez mój zachwyt starym gangsterskim kinem. Gdyby zakończyć ten wątek tutaj, nie brzmiałoby to w żaden sposób odkrywczo, ale spokojnie, wpadłem na inny pomysł. Rockstar tylko raz osadził akcję swojej serii w Europie i mowa tutaj o GTA Londyn 1969, czyli dodatku do kultowej jedynki. Nie była to nawet pełnoprawna część, a moim zdaniem stary kontynent na taką zasługuje. Fabuła mogłaby zostać stworzona wokół historii jednego z członków kalabryjskiej organizacji, więc akcja toczyłaby się na południu Włoch, ale niekoniecznie trzeba ograniczać się do tego regionu. W drugiej połowie ubiegłego wieku 'Ndrangheta rozszerzyła nieco swoją działalność, a jej członkowie pojawili się w Belgii, Holandii i Francji. Właściwie w USA i Kanadzie również, ale w tym przypadku chciałbym to pominąć, aby skupić się na europejskim settingu. Przyszły mi do głowy dwie historie. Jedna z perspektywy członka wspomnianej organizacji żyjącego właśnie na południu Włoch, tuż po wprowadzeniu w jej interesy przez ojca, gdyż 'Ndrangheta dopuszczała wyłącznie członków rodziny. Inną opcją byłoby śledzenie trzech bohaterów na wzór piątej części GTA. Każdy z nich zaczynałby walkę o wpływy dla swojej rodziny w innym miejscu, czyli wspomnianych już trzech europejskich krajach: Belgii, Holandii i Francji.
Wiem, że seria GTA przyzwyczaiła nas do wcielania się we wszelkiej maści gangsterów, mafiozów, no niezbyt przyjemnych ludzi, których paradoksalnie można było polubić, ale dzisiaj nie o tym. Jestem zdania, że Rockstar mógłby chociaż raz pójść w inną stronę i przedstawić historię policjanta czy też agenta federalnego. Nie można oczywiście całkowicie odejść od klimatu gangsterskiej opowieści, więc najlepszym pomysłem według mnie wydaje się właśnie postać Kreta. Wcielony w szeregi organizacji przestępczej policjant lub agent prowadzi podwójne życie i stara się rozpracować gang, znajdując się w centralnym miejscu ich działań. Najciekawsze w tej historii byłyby wybory moralne, ponieważ podczas zabawy nasz bohater zaprzyjaźniałby się z członkami gangu. Ta historia potrzebowałaby złożonych postaci ze światka przestępczego, gdzie ich działania nie byłyby jednoznaczne, a my zaczynalibyśmy rozumieć ich motywację, co prowadziłoby do wewnętrznych rozterek naszego protagonisty. Jak mawia klasyk, nic nie jest tylko czarne ani tylko białe, więc pokazanie całego oceanu szarości w dorosłym życiu mogłoby zaowocować naprawdę interesującą fabułą i prowadzić do ostatecznego wyboru w finałowej misji, gdzie możemy osiągnąć sukces zawodowy, rozbijając gang lub też zdecydować, że pomożemy przestępcy i zarazem naszemu przyjacielowi, tym samym ponieść porażkę w pracy, a co najważniejsze, pozostawić groźnego przestępcę na wolności. Moje autorskie pomysły na fabułę GTA 6 już znacie, natomiast najlepsze zostawiłem na koniec. Nie oznacza to, że poprzednie koncepcje uważam za słabe, ale ta ostatnia jest najbardziej prawdopodobna i to czyni ją najciekawszą. W sieci mówi się o różnych przeciekach związanych z fabułą nowej odsłony serii Rockstara, ale jedną wskazuje się jako tą najbliższą prawdy. Mowa oczywiście o historii inspirowanej serialem Narcos, czyli związanej z przemytem narkotyków z Kolumbii do Stanów Zjednoczonych. Ten pomysł bardzo mi się spodobał, być może ze względu na uczucie, jakim darzy wspomniany serial, a przynajmniej jego dwa pierwsze sezony. Kto oglądał, myślę, że wie, o co chodzi. Historia, obok której seria GTA nie powinna przejść obojętnie, bo aż sama prosi się o to, aby ją wykorzystać. Jest w niej wszystko. Wojna pomiędzy kartelem a rządem kolumbijskim, która odciska swoje piętno na mieszkańcach tego kraju. Wojna specyficzna, bo społeczeństwo nie do końca było po dobrej stronie. Następnie rozszerzenie konfliktu na północ, gdzie do akcji wkracza również DEA. Jednocześnie przedstawienie życia prywatnego najważniejszych członków kartelu, aby wprowadzić dodatkowy dramatyzm i ukazać ludzkie oblicze wspomnianych postaci. Jak dla mnie rewelacja, ale oczywiście chciałem dodać coś od siebie. Moim pomysłem byłoby wprowadzenie dwóch grywalnych postaci i postawienie ich po obu stronach konfliktu. Z jednej strony śledzilibyśmy losy członka kartelu, który bierze udział w przemycie narkotyków i transporcie zarobionej gotówki. Z drugiej zaś agenta amerykańskiego DEA, który ma za zadanie powstrzymać kolumbijską organizację przed zasypaniem jego kraju białym proszkiem. Według mnie to byłoby złoto.
Wiadomo, że oczekiwania przed kolejnymi częściami serii GTA zawsze były ogromne, a każda z nich długo wyczekiwana. Zawsze było sporo spekulacji i mnóstwo tak zwanych przecieków, które nie zawsze okazywały się być prawdą. Jak jest tym razem? Tego nie wiemy i pewnie jeszcze przez jakiś czas się nie dowiemy. Gdybym miał obstawiać dzisiaj datę premiery szóstki, to wskazałbym końcówkę 2021 lub nawet 2022 roku. Od oficjalnej zapowiedzi kolejnych części zawsze mijało jeszcze sporo czasu do premiery, a póki co nie mamy żadnych potwierdzonych informacji. Im dłużej przyjdzie nam czekać, tym więcej będzie dywagacji w tej kwestii. Czy któraś z przedstawionych przeze mnie historii przypadła Wam do gustu? A może macie własne pomysły? Dzielcie się wszystkim w komentarzach, a ja chętnie je przeczytam. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału i do usłyszenia w następnym.